Gminne dożynki odbyły się przy współpracy Urzędu Gminy Bulkowo i Parafii Rzymskokatolickiej w Blichowie. Rozpoczęła je uroczysta msza święta w kościele pod wezwaniem świętej Anny, której przewodniczył ksiądz doktor Paweł Niewinowski. Kulminacyjnym momentem była procesja wokół kościoła, której towarzyszyły nie tylko bijące dzwony, ale też głośne dźwięki bębna i śpiew. Po nabożeństwie obchody przeniosły się barwnym korowodem na teren przed remizą O S P w Blichowie. Wszystkich uczestników uroczyście witał wójt gminy Gabriel Graczyk.
Gmina Bulkowo jest gminą typowo rolniczą. Mamy duże gospodarstwa, wysokotowarowe gospodarstwa, bardzo wydajne. Uważam, że żniwa w tym roku były bardzo łaskawe dla rolników. Cieszyliśmy się znakomitą pogodą, która bez przeszkód pozwoliła zebrać wszystkie plony. Co do ich wysokości, są zbliżone do roku ubiegłego. W niektórych przypadkach uważam, że niższe niż w roku ubiegłym, aczkolwiek wiem, że rolników strasznie trapi cena skupu płodów rolnych, gdzie, e, tak jak mówiłem wcześniej, za tą samą pracę, za wyższe nakłady, a otrzymują niższe wynagrodzenie. Mam nadzieję, że to jest sytuacja przejściowa.
Gminę zaszczycili swoją obecnością wyjątkowi goście. Swoje listy przysłali także posłowie Maciej Małecki i Piotr Zgorzelski, marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, starosta płocki Michał Bożko i szef izb rolniczych Wiktor Szmulewicz. Po przemówieniach i odczytaniu listów, zgodnie z tradycją wójt gminy Bulkowo Gabriel Graczyk wraz z przewodniczącym Rady Gminy Bulkowo Waldemarem Kajką oraz proboszczem parafii w Blichowie księdzem Włodzimierzem Dzieńkowskim podzielili się z zebranymi chlebem z tegorocznych plonów. Po oficjalnych obchodach przyszła kolej na występy artystyczne. Humorystyczną interpretację bajki o Czerwonym Kapturku przedstawiły panie ze Stowarzyszenia Żurawianki. Następnie na scenie zaprezentowała się kapela ludowa Brata Zdzicha. Wieczorem wystąpiła gwiazda wieczoru zespół M I K, a podczas nocnej zabawy tanecznej bawiono się zespołem Ex Bolo. Podczas przerw prowadzone były konkursy dla dzieci i starszych uczestników, między innymi na temat wiedzy o gminie Bulkowo. Wiele podziwu zbierały także tradycyjne dożynkowe wieńce.
E, Pomysł się narodził z dziada pradziada. E, Po prostu obserwowaliśmy, jak to inni robili i przy współpracy, można powiedzieć, tej obserwacji pań, te rzemiosło jest przenoszone.
Dzięki współfinansowaniu organizacji imprezy z P R O F uczestnicy mogli zapoznać się z prezentacją warsztatów ginących zawodów, między innymi wikliniarza, młynarza, garncarza, piekarza oraz kucharza. Każdy zainteresowany mógł uczestniczyć w wykonywaniu przedmiotów lub zapoznawać się z historią i ciekawostkami poszczególnych zawodów. Też bezpłatnie można było skosztować dań tradycyjnych i regionalnych na przygotowanym z tej okazji stoisku.
Projekt pod nazwą Święto Plonów w gminie Bulkowo współfinansowany był w ramach małych projektów z działania czterysta trzynaście Wdrożenie lokalnych strategii rozwoju objętego P R O F na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.